Cześć moi drodzy, witajcie. Dziś chciałbym powiedzieć wam dobrą wiadomość. Otóż dziś rozpoczął się drugi etap zdejmowania restrykcji związanych z koronawirusem i będą między innymi otwarte hotele. Będzie można zamieszkać w hotelu, ale nie będzie można zjeść w hotelu, ponieważ w hotelach będą zamknięte restauracje. Nie będzie też można pójść na basen w hotelu albo na siłownię, bo to wszystko jeszcze będzie zamknięte. Będą otwarte sklepy, galerie handlowe, galeria handlowa, tak się nazywa taki ogromny sklep po polsku, gdzie jest mnóstwo mniejszych sklepów. Ale tam też będą restrykcje, na przykład nie będzie można przymierzać ubrań, chyba że sklep zapewni odkażanie przymierzalni po każdym kliencie. I myślę, że to będzie dosyć trudne do zrealizowania. Będzie trzeba zachowywać oczywiście odległość 2 metrów jednej osoby od drugiej i trzeba będzie nosić oczywiście maseczki. Będzie ułatwienie dla ludzi, którzy pracują za granicą, a mieszkają w Polsce. Są tacy ludzie, którzy mieszkają blisko granicy i pracują na przykład w Czechach, a mieszkają w Polsce. Nie będą musieli za każdym powrotem odbywać, nie będą musieli robić sobie testów na koronawirusa. Także to będzie duże ułatwienie. I kilka jeszcze innych rzeczy zostaje uruchomionych, biblioteki i muzea, wydaje mi się, z pewnymi ograniczeniami. Zatem powoli, powoli wracamy do normalności, chociaż jeszcze, myślę, daleka, daleka droga przed nami. Mam nadzieję jednak, że jakoś to się w końcu skończy. Chociaż niektórzy mówią, ostrzegają, że na jesieni druga fala. Oby nie, oby to się nie sprawdziło. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Życzę wam miłego dnia. Cześć, trzymajcie się. Pa, pa.